Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Zapomnę Cię, Odzyskam Cię, czyli kontynuacji Cmentarnej Miłości. Marcelina właśnie sobie tutaj je śniadanko, jakieś gofry. Dzisiaj jest dzień jej urodzin, jest bardzo rozgniewana i zaraz wybiera się na terapię żałoby, ale ona jeszcze nie wie, co tutaj na nią czeka, więc podejdźmy tutaj. Jak oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, że Artur tutaj jej co nieco zostawił. Taką oto bombonierkę i czy co, mogłabyś zjeść tą truskawkę w czekoladzie? Okej, wzięła sobie to do wyposażenia. I je tą bombonierę, słuchajcie, jaka ładna! <laughs> Rzeczywiście wygląda to, wygląda to na truskawki w czekoladzie. I co, czy masz jakiś nastrójnik z tego tytułu? Tutaj ma na razie dlaczego ja żałoba. Ja ci tutaj pomogę posprzątać ten talerzyk, ale powiem wam, że taka jestem zadowolona, że to nam się udało. Że on jej to zostawił <laughs> na te jej urodziny. Ona właściwie nie wie, od kogo to jest. Zupełnie się nie domyśla. Bardzo niewiele osób jeszcze zna w tym mieście. Dzisiaj właśnie, tak jak już chyba wspomniałam, ma urodziny. Może sprzedajmy wszystko. I też będę chciała, żeby wybrała się ona na tę terapię. Jest już właściwie godzina czternasta. Jakoś bardzo dzisiaj długo spała. Więc później niech się wybierze, niech trochę się lepiej poczuje. I kupiła sobie od siebie dla siebie pewien prezent, także jak wróci z terapii, to Wam pokażę.
Bongarufa Congoloya. Your big ox no.
No nic, wróciła, słuchajcie, i wcale nie jest zadowolona. Tym razem ma nastrójnik, że tutaj strata czasu. Marcelina czuje, że to wszystko brednie, jakby ktoś mógł przeanalizować jej życie, rzucić kilka rad z ciasteczek z wróżbą i rozwiązać wszystkie jej problemy. Wszędzie konowały. <laughs> Także nie jest zadowolona z dzisiejszej terapii, ale może będzie zadowolona, kiedy przetestuje sobie nową rzecz. Kupiła sobie, słuchajcie, obój. <laughs> Więc dajmy jej zagrać, zobaczymy, jak będzie jej szło. Dobra, na razie by to było <laughs> na tyle. Chciałabym z nią pojechać na chwilkę na miasto, także może to Ci już wystarczy. Okej, okej. Myślę, że Marcelina chciałaby wiele różnych tutaj muzycznych instrumentów poznać. Chcesz tam iść się trochę zrelaksować? Ja w ogóle myślałam, żeby może jakąś maseczkę, żebyś sobie właśnie może zrobiła. Spróbuj się uspokoić właśnie, o. I co? Może użyjemy płynu do mycia twarzy. Chcesz? Zrób sobie taki dzisiaj dzień Taki home spa. A jak tą maseczkę zrobić? Wcale nie wiem. Myślałam, że na lustro. Nie wiem, słuchajcie, jak się robi tę maseczkę. No nic. Ćwiczmy przemowy? Nie, nie. To nie chciałam. To mam pewien inny pomysł. Dobrze, i jesteśmy sobie na mieście pod takim małym sklepikiem i chciałabym tutaj kupić jakiś prezent, a właściwie to chyba nawet nie prezent, tylko ja tutaj właśnie widziałam, że są te bombonierki, ale są też na przykład jakieś nektary. Może jakiś nektar winogronowy sobie kupimy, kupimy sobie jakiś romans, żeby sobie przeczytać, a czemu by nie? Kupimy sobie biżuterię, to może nie. Taki prezent też od samej siebie, dla siebie. Ok, więc to mamy zaliczone. Marcelina właśnie zdobyła swoją pierwszą butelkę nektaru winogronowego. Okej. I dziękujemy za zakup w naszym sklepie. Tutaj co, jest pan sklepikarz? Czy kim ty jesteś? Nie wiem. Ja też jeszcze cały czas jestem na etapie zwiedzania okolicy i zobaczyłam teraz taki piękny pomnik tutaj. <laughs> Fajnie to wygląda. Miło, że jest tak dużo takich fajnych elementów wkoło cieszących oko. I jesteśmy pod domem i właściwie to <laughs> pomyślałam sobie, że mogliśmy, ale dobra, przeszliśmy się, to jest okej, że mogliśmy sobie zamówić coś tutaj przez internet, więc chodź ty sobie usiądź. I ja bym chciała zamówić tort. Tylko teraz tak, widzę, że tu można kupić te maseczki, więc może sobie kupimy, może sobie wieczorem, albo po imprezce po prostu zrobimy może relaksującą maseczkę na twarz, jakąś jeszcze jedną, może zwierzęcą, <laughs> niech będzie zwierzęca. I jeśli chodzi o tort, to widziałam tylko, że można zamówić tort weselny, ale czy można zamówić tort urodzinowy? Bo mamy taką kuchenkę bez piekarnika, więc nawet sobie sami nie upieczemy. Okej, ale przez telefon coś jeszcze tutaj możemy. Dostawa pizzy, dostawa produktów spożywczych i dostawa jedzenia. Zobaczymy, czy w jedzeniu będzie jakiś tort. No nie, same jakieś zupy i tak dalej. No nic, no ja bym zamówiła, tak wiecie, dla eksperymentu ten tort weselny. Nie wiem, czy, czy ten tort weselny będzie można użyć jako tort urodzinowy. Stestujemy. Nie przekonamy się, dopóki nie spróbujemy. Może taki kwiecisty tort weselny z różowym, taki duży. Tu są jeszcze większe. O, te są takie w miarę małe. I znowu duże. To może ten taki jeden z mniejszych. Może, może ten. A to jest w kształcie serca. Dwupiętrowy biały w kształcie serca. Dobra, biorę chyba ten. Zobaczymy. Nie wiem, czy to w ogóle ma sens. Czy my to gdzieś mamy w wyposażeniu? Mamy ten torcik. I cóż, niestety, moi kochani, nie działa to. <laughs> Nie da się z tego zrobić tortu urodzinowego, więc sprzedamy go do miejscowej e, piekarni. Niestety troszkę taniej niż żeśmy go kupili, ale no okej. Mamy tort, udało się. Dodamy świeczki urodzinowe. A, musi być na środku blatu. No nie wiem, zobaczymy, czy jak położę go tutaj na kuchence, to da radę, czy nie da. Zobaczymy. Tak, dodajmy świeczki urodzinowe.
Wyciągniemy też, a w ogóle to pobrałam go z galerii. Yy, gdzie mamy ten nasz trunek, tu go mamy, tu go postawimy i ja bym chciała zaprosić tą dziewczynę, którą wytypowałam na moją koleżankę, <laughs> więc zaraz do niej tutaj zadzwonimy. Związki. Jest to Candy, podcięła sobie trochę włosy, nie ma już tych różowych końcówek, więc proszę bardzo, towarzyskie. I może najpierw wyślijmy jej radosnego es em es a, a później spróbujemy ją do nas zaprosić. Zaproś do spędzania czasu na tej parceli. Okej, więc niech do nas przyjeżdża, jeśli w ogóle ma czas, mam nadzieję, że ma czas. Zjemy sobie tortu, <laughs> wypijemy sobie drineczka. O, Candy, to wspaniały dzień, wyjdźmy gdzieś razem.
Shimini Bashno?
Yy, zaraz wyjdziemy, spokojnie, zaraz wyjdziemy, ale najpierw chciałabym, żebyś już była tą dorosłą, młodą dorosłą, przepraszam.
Oh.
Także chwilka tutaj czułości z sadzą. No i tak dla pewności Wam pokażę, że właśnie to już jest ten dzień. Już, zobaczcie, jest tuż, tuż. Rozmawiają sobie, w międzyczasie Marcelina dowiedziała się, że Candy lubi skrzypce, więc fajnie, że też ma jakąś taką pasję muzyczną przy okazji. E, trzeci poziom charyzmy i że Candy ma umiejętności D J-skie. Okej, myślę, że to pora już, żebyście tutaj razem sobie podeszły. E, okej, rozmawiam tutaj i przyjdziesz i myślę, że e, wypowiesz e, życzenie. Myślę, że tak. Myślę, że to już jest ten moment. Candy, przyjdź i zobacz tą chwilę. No nie, a Candy w tym czasie... Okej, okej. Okej. Może jej życzeniem jest zapomnieć o Arturze. <laughs> Myślę, że tak. Gdzieś ty poszła? A, tu się będziesz postarzała. Okej, i zmieniła grupę wiekową. Aspiracje chciałabym zostać przy tej, którą, e, no, mieliśmy ostatnio, której za bardzo nie rozwinęliśmy, czyli to będzie, e, to. Romantyczna odkrywczyni. Ta simka chce odkrywać wszystko, co miłość ma do zaoferowania. A jeśli chodzi o cechę, to myślę, że wybierzemy jej tą nową, z tego nowego dodatku, czyli niepoprawna romantyczka. Simowie z tą cechą stale są wciągani w wir miłosnych uniesień, łatwo się zakochują i noszą serce na dłoni. Więc co? Myślę, że może być. Stop. O, dobra. Damy ci dokończyć śpiewać może. Okej, już koniec. E, I chciałabym tutaj spojrzeć na Marcelinę. Czy coś się zmieniła? Nie wiem, myślę, że wygląda po prostu przepięknie, <laughs> tak jak zawsze. E, okej. Mamy podróż duszy, rozpoczęła nam się podróż duszy i tak jakby jako normalny sim też możemy to wypełniać, oczywiście, spełniając swoją aspirację, cele życiowe. E, I tak, i jeżeli będziemy zdobywać te punkty, to tak jak tam już widzieliśmy u Artura, będzie szybciej zdobywała punkty satysfakcji, później wraz z tym poziomem otrzymuje premię do nauki umiejętności, odnalezienie celu życia, żadnego żalu. No nic, będziemy sobie czytać po prostu z biegiem czasu. Tymczasem myślę, że zjemy sobie po kawałku tego tortu.
Także yy, zawołaj na posiłek, jak najbardziej i nalej dwie porcje. Także napijemy się, myślę, że Candy też już może. Candy jest młodą dorosłą już jakiś czas, także tym bardziej może. To my dopiero <laughs> zaczynamy naszą karierę w wieku młody dorosły. Okej. Jest godzina dwudziesta coś, więc zaraz będzie, myślę, dobra pora, żeby, żeby wybrać się na jakiś, na jakieś kluby po prostu. Mamy pierwszy kieliszek. Czy nie wiem, czy Candy... Czy Candy, ty się domyślisz, że masz to wypić? Okej. Okej. Gdzieś tam to ukryłaś. Może schowamy ci to do wyposażenia. Wypij. Noż kurczę, a czy Candy by wiedziała, że mamy zrobić jakiś... Aż... Chciałam wznieść im jakiś toast, ale no ciężko to uzyskać. Czy ona sobie to sama weźmie, tego nie wiem. Niemniej jednak Marcelina Kielona przechyla. <laughs> Okej, włączyła T V, ale myślę, że to nie jest pora na T V, tylko na tę imprezę właśnie. Candy nie wypiła. No szkoda. Wiecie co, przyjechałam z nimi do tego niby eleganckiego baru. One się odszczeliły jak stróż w Boże Ciało. A tu nie jest zbyt elegancko i nie wiem, czy chcemy tutaj być. Może przyjdźmy tutaj na chwilę. Może zamówmy sobie drinka dla nas, dla Candy i dla siebie. Może, nie wiem, może coś, coś ciekawego sobie wybierzemy. Dzisiaj po prostu jedziemy na grubo. Może Lotta Kokulata. <laughs> Okej, więc to sobie zamówimy dla siebie i dla Candy. Zaraz tutaj zobaczycie, jak się pięknie odstrzeliła Marcelina. A tu nie jest tak elegancko, więc może tylko po drinku i pojedziemy gdzieś dalej. Tu jakaś kobitka w ciąży w ogóle.
Fushi Kabima Bartem.
Okej. Candy też się odszczeliła, zobaczcie, w taką różową, kusą sukieneczkę.
Lure.
No, spodziewałam się czegoś więcej, <laughs> naprawdę. A naprzeciwko tego właśnie tutaj baru mamy, jak wiecie, ten motel, do którego wcześniej niestety Marcelina nie miała dostępu. Teraz już ma i zobaczcie, może sobie wynająć pokój do spania. Albo też wynająć pokój na bara bara, ale na razie nie ma z kim. <laughs> Więc dobra. Czy ty wyciągnęłaś swój, swój trunek i walisz z butli? Nie wierzę. Chciałam zrobić zdjęcie, ale już chyba wszystko wypiła. A teraz będzie piła ten y, kokosowy.
Bartem?
Marcelina, ja cię nie poznaję. Myślę, że musimy znaleźć jakąś ciekawszą miejscówkę. Tu jakieś gwiazdy się panoszą, robią chaos niepotrzebny. Ktoś tu mdleje.
Say Bruhana.
No nic, wypijmy po drinku i będziemy stąd spadać.
Zaproponuj- zaproponowałam jej szalony plan, który polega na tym, że wynosimy się stąd po prostu. Tutaj widzę takiego Naoki Ito, który jest schodzącą gwiazdą, więc nie wiem, spróbujemy mu się przedstawić. Zaryzykujemy, a później sobie zrobimy... Dlaczego nasz kot przyjechał z nami? Och nie, chyba wybrałam podróż <laughs> razem z naszą sadzą. <laughs> Zaraz ją odwieziemy szybciusieńko do domu. Słuchajcie, nawet z nim gada i nawet jakieś tutaj plusiki, plusiki były. Spytamy go o jakieś zainteresowania przyjazne. Za wiele tutaj nie można z nim rozmawiać, albo go można tylko uwielbiać, krzycząc, albo pytać o zainteresowania, więc spróbujemy jeszcze raz, chociaż być może zaraz się znudzi. A może spróbowalibyśmy z nim tutaj pograć w tę grę? Kurczę, może w tę grę. E, o. A nie, niestety ta Angela jest zajęta. Moglibyśmy z Candy, Baranara, <laughs> a może z... Z nim się nie da, chyba za słabo się znamy. Dobra, prawie już zwiał, ale złapałam go tu jeszcze przed wyjściem i zobaczcie, mamy przyjazne, mamy już jakieś historie, możemy się podzielić z nim osobistą historią. Możemy również przyjazne, pogawędka, porównaj się z simem o imieniu Naoki. No, spróbujmy. Może Marcelina troszeczkę tutaj za dużo wypiła, może ma ochotę na jakąś małą przygodę. Czemu by nie? O, poczekajcie, zapytajmy o zainteresowania. Słuchajcie, noc leci, on co chwilę odchodzi, ja go doganiam. I idzie to dosyć ciężko, cały czas go podrywa. I zobaczcie, na przykład, nie wiem, mogę mu pochwalić wygląd, ale na przykład mogę już zrobić takie rzeczy typu pocałunek, zostań partnerem romantycznym, <laughs> ale pogadać o czymś takim zwyczajnym to kiepskawo. Ja mu się chyba, słuchajcie, chce spać po prostu. Nie wiem, czy chcemy go na przykład naprawdę pocałować? Myślę, że się na to nie zgodzi, ale spróbujmy. No i co? Patrzcie, pocałowali się! Aż zatrzymałam z wrażenia. Wow! Wow, jestem w szoku. I co robisz? Zapłać ratę za kredyt. Okej, okej. Powiem wam, pocałuj sztucznie, a romantyczne. No ona by tutaj chciała iść na całość, tak mówię, wypiła trochę za dużo. Tamta biedna Candy gdzieś tam po barze chodzi, nie wiem, czy ona jeszcze poszła, czy ona, czy ona jeszcze jest, czy ona już poszła. Słaba z nas koleżanka. E, romantyczne, intymność. Pocałuj czule. Spróbujmy pocałować się czule. <laughs> Cokolwiek to znaczy. I słuchajcie, on mi w końcu uciekł, <laughs> więc jestem tutaj znowu z naszą Candy. Gramy sobie w grę. Trochę się bliżej poznamy. Może sobie zrobimy jeszcze jakąś fotkę z nią. E, myślę, że możemy sobie zrobić zdjęcie z Candy jako taką pamiątkę z tych urodzin. Jest już szósta, będziemy zaraz kończyć. Candy się dowie- dowiedziała się o Candy, że jest wesoła.
Shushash.
Okej, będzie zdjęcie. I zdjęcie mamy takie. Okej, możemy sobie zrobić jedno takie, jakąś losową pozę. O, to nieładna. <laughs> Dobra, może być taka na gangstę. <laughs> Zróbmy sobie. Tutaj taka pijana poza nam się wylosowała, ale myślę, że nieładna. Mamy jeszcze takie po prostu ładne zdjęcie. Jeszcze jakieś? O matko. Znowu takie... One się powtarzają w sumie, więc... <laughs> Dobra, zrobimy... Dobra, jeszcze. Może jakaś zamyślona jeszcze. Ale to was mało na zdjęciu widać. O, to jest, słuchajcie, fajne. To jest fajna poza. I tutaj też taka trochę nieco dziwna. Mogłaby być trochę bardziej z oddali, to by fajnie wyglądało, ale okej, mamy to. To sobie tutaj zamkniemy. Okej, okej. Myślę, że już wystarczy tego. Jest godzina szósta. Myślałam, że jeszcze wrócimy i zrobimy maseczkę, ale no wyszło jak wyszło. Także ona, słuchajcie, to jeszcze tylko sobie zobaczymy. Związki z tym na oki. Oh my gosh! Przecież on ma żonę. Marcelina. <laughs> Ale żeśmy narobili. Dobra, nieważne, w każdym razie może trochę była podpita, trochę po prostu ta jego sława ją tu oczarowała. Nie wiedziała, nie zapytała. No, on też nie odmówił. Trochę odmawiał, trochę się opierał, ale w końcu się skusił, także <laughs> okej. Marcelina, wybaczymy ci, to, to były twoje urodziny. Trochę się dziwnie porobiło. W każdym razie następnym razem założymy sobie Kupidyna i pójdziemy na jakąś randkę w ciemno i zobaczymy, co się wtedy e, okaże. Dobra, idziemy teraz do Artura i po prostu zasłońmy zasłoną milczenia to, co się tutaj dzisiaj wydarzyło. I wiecie co, jesteśmy sobie u Artura. Jest już godzina osiemnasta, także trochę tutaj, powiem wam, dzisiaj nic nie nagrałam. Oh my gosh, znowu przerażony. On co chwilę jest przerażony, albo tutaj ma, ma to straszne wyzwanie, albo jakiś pobudzony. Także jakieś skrajne emocje nim targają, ale dzisiaj udało się trochę z tym krówokwiatem tutaj poradzić. Pokarmił go, pobawił się, poczytał książkę i słuchajcie, ma już... E, cóż to za pani? A jakaś zwykła random pani, nawet i nastolatka. Także dzięki temu poprawił to swoje... O, hello. <laughs> Hej. E, poprawił swoje ogrodnictwo, więc jeszcze tutaj bym chwilkę chciała się... O, jak miło, tak przyszła, przywitała się i poszła. Chciałabym i jeszcze poprawić to ogrodnictwo e, i zaraz wrócimy sobie do naszego domu, albo i nie, ponieważ gdzieś tutaj kątem oka widziałam taką małą lwią paszczę, czy mi się zdawało? Tak, coś tutaj sobie rośnie, nie wiem, czy to jest lwia paszcza. W każdym razie możemy zebrać y, cały plon, no możemy. Tam sobie zbiera, a później się tutaj przeniesie i możemy na przykład pogłębiać wiedzę, y, możemy nawozić, możemy nawieść na przykład jabłkiem. I zobaczymy, jak te nasze rośliny w naszym domu.
Dobra, może to wyłączymy na chwilę. Wyłączmy. I tak, tutaj co możemy zrobić? Możemy podlać teren, możemy pogłębiać wiedzę, możemy nawozić też, nawieziemy jabłkiem. Tutaj w takich rozsadnikach koło naszego domu też położyłam trochę roślin. Nie do końca teraz mi się ten szary kolor widzi, ale niech <laughs> będzie. Także zasiejemy tutaj wszyściutko i miejmy nadzieję, że będziemy mieć już ten kolejny poziom. Ok, mamy czwarty poziom, zobaczcie. I czy teraz będziemy mogli teraz, aby zaspokoić swoją potrzebę towarzystwa i zbierać kolejne plony, może rozmawiać z roślinami. Tak, czytam od nie powiem której strony. A, i coś tutaj jeszcze postawiłam, słuchajcie. Postawiłam takie coś. Możemy tutaj zasiać begonie. Na przykład możemy tutaj kwiaty mieć w tych <laughs> doniczkach, więc okej. Okay. I co? A tą jedną doniczkę przestawiłam tu. Więc tutaj też można by coś porobić z tym kwiatem. Może pomówić do rośliny. Nie wiem, czy dzięki temu też ogrodnictwo rośnie, czy tylko towarzystwo. Okej, nawieś y, rośliny. Także jedno mamy zaliczone, to jeszcze jedno. Okej, robi tu jakieś foty i tak dalej. My cię tutaj przyspieszymy. Zaraz się dzień skończy. Dzisiaj był bardziej dzień Marcelinowy. Miała urodziny, więc <laughs> jej się należało, chociaż narobiła niezłej burdy. Tutaj skorzystamy sobie. A może pomogę ci ten talerz tutaj. Okej, musimy wbić piąty poziom. Także może odezwę się do Was koło północy, jak on tutaj maksymalnie się skupi na tych roślinach. Trzymajmy kciuki za piąty poziom. A jeszcze tylko sobie zobaczymy ewentualnie na wiezie jeszcze jedną tą roślinkę. Okej, okej. Kopanie dziur. To mamy załatwione. Twój ogród nabiera ładnego kształtu. Twoja umiejętność wędkarstwa też jest całkiem w porządku. Nagroda, punkty wydarzeń. Kontynuuj pielęgnowanie roślin i łowienie ryb. Okej, zobaczymy, co tutaj mamy dalej. Nawieś. Aha, pobierz sadzonkę. Tylko jedno nam zostało. Tutaj sobie zobaczmy to nasze wydarzenie. Możemy odebrać higiena instant i książkę tej zielonej damy. Na razie tego nie czytamy, bo być może to później będzie potrzebne. Coś jeszcze odblokowaliśmy? Nie, to wszystko. I mamy tydzień, który niby. To musimy załatwić to. Czy jesteśmy tak jakby na drugim tygodniu z sześciu, kończy się za dwa dni, dwadzieścia dwie godziny. Porażka. Okej, i wbił nam właśnie piąty poziom ogrodnictwa. Możemy teraz pobierać sadzonki i szczepić rośliny. Dobra, co my tutaj mamy? Co to jest? Czemu to mi się nie podświetla? No nic, nie wiem co to jest, nie wiem czemu to mi się nie podświetla. W każdym razie pobierzmy sobie sadzonkę tej rośliny. I mamy zaliczone. Mroczny kosiarz potrafi być naprawdę przyjacielski. Kontynuuj pracę nad aspiracją. Ok. Zatrzymajmy, zobaczmy. Dostaliśmy jakąś nagrodę? Coś dostaliśmy. Dostaliśmy eliksir zabawa instant. Dobra, na razie to zbieramy. Zdaje się, że Lady Mimosa sporo wiedziała o ambrozji. Potrenuj wędkarstwo, jeśli chcesz wykorzystać jej wiedzę w praktyce. Ukończ zadania pierwszy składnik i nauki damy. Nie zawiedź mnie.
Przyspiesz dostawę wysyłki. Możemy przyspieszyć. I mamy rachunki? Nie mamy. Chyba na razie nie mamy. W ogóle ta parcela ma jakąś taką cechę, że rachunki są zmniejszone chyba, nie? Okej, a jeśli chodzi o te drugie zadania, to mamy przeczytać wstęp do Księgi Zielonej Damy i zaszczep rośliny albo pogłębiaj wiedzę o szczepieniu. No dobra, możemy pogłębiać wiedzę. Za bardzo boi się roślin, znowu nie wierzę. Dobra, zróbmy to szczep. I w ogóle tu pisało, że żeby y, pozbyć się całkowicie tej obawy, to on musi wydoić krowokwiat. Tylko jak to zrobić? Tego nie wiem. Dobra, mamy to zaszczepione. Lilia, orchidea, lwia paszcza. Odblokowano nagrodę i teraz mamy przeczytać tą książkę. My ją mamy. Chodź tutaj sobie usiądziesz może. Dobra. O nie, zaczął gotować. Dobra, dokończysz sobie później. Ja tu już jestem zdenerwowana tą całą sytuacją, która mi się wydarzyła i jeszcze tym, że on się boi tych roślin. Jest najgorszy przypał dla niego. E, dobra, spróbujmy tutaj poczytać tę książkę. Czy my ją mamy, czy ona jest... Ona jest chyba w naszej półce. To chodźmy do półki. Otwórz. Nie powiem wam, że coś mnie dzisiaj tutaj <laughs> szczeli. Obszukałam się wszędzie i nie mogłam znaleźć tej książki ani w półce, ani w wyposażeniu, ani w wyposażeniu rodziny, ani gdzieś tutaj w okolicy. Nie wiem, pewnie gdzieś leży albo magicznie zniknęła. W każdym razie nie było jej. Doczytałam ją tutaj w informacjach, że można ją pofiltrować, pofiltrować po, ty, po nagrody za wydarzenie w, w trybie kupowania i się znajdzie, więc kupiłam ją <laughs> za trzysta simoleonów. I bardzo Cię proszę, mój drogi, poczytaj, przeczytaj sobie wstęp i niech nam tutaj zaliczy. Jest piąta rano, powiedzmy, że do szóstej. O, jaki tutaj dziwny dymek wylatuje z tego. O, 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 tam coś nam zakwitło, jak pięknie. Także do szóstej sobie poczytaj, może nam się uda zaliczyć to zadanie. Zostało dziesięć minut, dobra, damy Ci dokończyć. Okej, mamy, mamy to. Przyrządź posiłek mając co najmniej piąty poziom i przyszła do nas poczta. Tu widzę, że nam lwia paszcza jest gotowa do zebrania. To pewnie jest biuletyn. Weźmy pocztę. Szybciusieńko, na jednej nóżce, mój drogi, mój drogi, szybciutko. Mamy? Mamy czy nie mamy? Zobaczymy. Mamy, czytamy i przeczytajmy. Kolejny tydzień, kolejny biuletyn. Nadeszła pora na zdobycie pierwszego składnika anioła morskiego. Ambrozja to wykwintne danie, musisz więc opanować umiejętność wykwintnego gotowania. Czy twój ogród już rozkwitł? Do ambrozji wymagany jest kwiat śmierci, więc w tym tygodniu musisz także zaszczepić granat na orchidei. Co? <laughs> Granat na orchidei. Widzę, że mamy tak wędkować na przynętę i wybrać się do Alei Magów w Glimmerbrook i tam być może będzie można dostać anioła morskiego, więc to już wszystko w kolejnym odcinku. Dobrze, Artur, wymordowałam Cię dzisiaj mega, ale bardzo dziękuję Ci za aktywność, bardzo się starałeś. No, Marcelina dzisiaj trochę Poświrowała, ale Artur powoli do przodu realizuje swój cel. Także ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się oczywiście w kolejnym. Pozdrawiam Was serdecznie, pozdrawiam cieplutko, do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa.